Dzień dobry. Znalazłam dziewczynę z Kirgi- Kirgistanu na TikTok i powiedziała coś naprawdę interesującego o Polsce i byciu tam. To naprawdę do mnie prze... A jestem ciekawa, co wy, jakie, jako Polacy, o tym myślicie. Oto co napisała. Ludzie wciąż zadają, zadają mi pytania takie jak: co cię zaskoczyło w Polsce i co jest ekscytującego w tym kraju? Tymczasem zapominają, że ten kraj nie jest centrum rozrywki a, ani parkiem rozrywki. Zostaję w Polsce, bo czuję się tu spokojna i szczęśliwa. Kraków to dobrze zorganizowane, tętniące życiem miasto. Mieszkałam w tak urzekających krajach jak Japonia czy Włochy, ale nigdy nie czułam się tam jak w domu, tak jak w Polsce. Kieruj się sercem, a nie trendami. Zgadzacie się? Naprawdę podoba mi się to, czym się dzieli, ponieważ um, tak wiele filmów o Polsce na YouTube ma na celu jej podkreślenie. Więcej osób przyjeżdża teraz jako turyści, aby skreślić to z listy. Myślę, że Polska jest teraz swego rodzaju trendem. Ja zakochałam się w Polsce i poczułam się jak, domu, jak w domu ponad trzy lata temu. Od tego czasu udostępniam filmy o Polsce, głównie o tym, co tu czuję. Oczywiście odkryłam tu również wiele miejsc, ale nie po to, by skreśli, skreślić je z mojej listy. Podążam za głosem serca. Ono prowadziło i prowadzi mnie do Polski. Dziękuję.